My mamy taką strukturę podobną do festiwalu muzycznego, przez co przyjeżdża do nas niesamowita ilość fanów. Takich fanów, których właśnie kojarzy się bardziej z kulturą muzyczną. To jest związane też chyba z naszym bardzo osobistym zaangażowaniem w festiwal. Cała masa ludzi przyjeżdża dlatego, że jakaś banda takich freaków w Krakowie robi coś z duszą.
To słyszę co roku od dużej części artystów, że są absolutnie zaskoczeni, że jest taka ilość młodych ludzi, którzy przychodzą, chcą rozmawiać. To na pewno buduje atmosferę całego festiwalu.
To jest pierwsza tak duża prezentacja fotografii brytyjskiej poza Wielką Brytanią.
Tony Ray Jones. Fotografia z przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. To jest najgłębiej, jak sięgnęliśmy w tym roku, nie ma nic starszego. Znakomity fotograf, trochę zapomniany, na pewno u nas niedoceniony i właściwie nieznany. Umarł w wieku lat trzydziestu, fotografował dosłownie przez kilka lat, ale ukształtował tym swoim krótkim dziełem na całe pokolenia fotografów, które nastąpiły po nim. Takim, można powiedzieć, synem artystycznym Ray Jonesa jest Martin Parr, arcygwiazda światowej fotografii.
There's no better starting point than looking at Tony Ray Jones because, if you like, he was uh, the father of the uh, Renaissance in British photography, because he influenced so many photographers of my generation. And although he died very young, he did this incredible body of work in the late sixties, and this is what you show here. So it's, it's a fantastic starting point.
Liczba gości brytyjskich jest zupełnie wyjątkowa. Mieć tych wszystkich ludzi tutaj to jest, to jest rzeczywiście coś niezwykłego.
Większość z nich spotkała się w Galerii Starma wczoraj na otwarciu pierwszy raz w życiu. To jest niesamowite, że oni tu wszyscy są, że, oni, że, że to jest takie miejsce spotkań, nie tylko nas, Polaków i publiczności naszej z tymi artystami, ale że, że ich samych również.